Cześć, witam Cię serdecznie, Mateusz, animator z pasją z tej strony i dzisiaj kreatywny podział na zespoły, jak zrobić to szybko, efektywnie, może z takim jakimś pomysłem, aby zabawa była utrzymana i energia, no i oczywiście, aby dzieci za bardzo się nie przejmowały tym, że są dzielone w jakiś zespół i z kim są w drużynie. A do tego wykorzystam 4 rodzaje materiałów, a więc będziemy mieć magiczne wizytówki, kolorowe takie patyczki drewniane, kolorowe piłeczki i na koniec znaczki. Dobra, a więc mamy kolorowe, magiczne wizytówki i wszystkie dzisiaj jakby sposoby będę omawiał na 15-osobowej grupie, w której dzielimy na 3 zespoły, więc zaczynamy, przygotowanych mamy 15 karteczek. W tym przypadku wybierzemy sobie na przykład 5 niebieskich, 5 czerwonych i 5 zielonych. No i w trakcie zabawy, kiedy jeszcze dzieci się bawią, zapraszamy szybko dzieci do nas i prosimy, aby szybko wylosowały karteczki, nie patrząc, nie zastanawiając się nad niczym, więc dzieci szybko wyciągną i rach, ciach, mamy wybrane drużyny na podstawie kolorów. Oczywiście na tych kolorach mogą być napisane, zamiast kolorów mogą być napisane na przykład cyferki lub literki. Dobra, sposób drugi to przygotowujemy sobie wcześniej nasze magiczne wizytówki i drukujemy czy rysujemy na nich jakieś tajemnicze wzorki. Wtedy możemy mieć jednokolorowe wizytówki i one po prostu później dzieci losują tak samo i są podziały, u nas w naszym przypadku będą to 5 piesków, 5 kotków i 5 żółwi, więc w ten sposób mamy podzielone. Mogą te karteczki do nas wracać, a mogą dzieci zostawiać na pamiątkę. I sposób trzeci magicznych karteczek to oczywiście piękny wstęp, w którym podajemy, aby dzieci napisały swoje imię. Później możemy też, aby z drugiej strony same ozdobiły coś, czy wykleiły naklejkami, pieczątkami, stworzyły taką magiczną karteczkę, która będzie wstępem do zabawy. I później zbieramy te karteczki i na przykład zapraszamy po zabawie, gdzie mamy zespół dzielić, zapraszamy na przykład jubilata, aby szybko podbiegł do nas i wyciągnął 5 różnych karteczek. Możemy przeczytać szybko imiona i to jest jeden zespół pięcioosobowy, albo możemy zaprosić 5 losowych osób, które szybko przybiegną, też wyciągną karteczki z imionami. Mamy imiona, czytamy na głos i to też jest kolejny zespół. A jeżeli jakieś dziecko trafi swoje imię, no to będzie <laughs> bardziej zadowolone. Oczywiście możemy znów zebrać te imiona i później na sam koniec zabawy rozdać te magiczne wizytówki dla dzieci na pamiątkę. Dobra, czas na materiał, w który wykorzystamy drugi. W tym przypadku będą to kolorowe drewniane patyczki.
No i tu myślę, że każdy też się domyśli, bo troszkę bazujemy na tych samych zasadach, czyli w przypadku 15 osób i 3 zespołów wybieramy sobie 3 kolory. Te wszystkie kolory staramy się, aby były po 5, oczywiście no muszą być po 5 i tak samo dzieci szybko podbiegają, pokazujemy im patyczki. Jak szybko wyciągną, nie będą się zastanawiać. Dzielimy na zespół i później prosimy, aby oddały patyczki. Kolejnym sposobem będzie zapisanie na patyczkach jakichś cyferek lub właśnie zwierzątek lub jakiegoś podziału, który chcemy. I dzieci tak samo podbiegając wyciągają, jeżeli mamy tylko drewniane, niekolorowe patyczki, wyciągają je i tam są zapisane dwa, w tym naszym przypadku 3 zespoły. Natomiast naszym szóstą metodą to będzie stworzenie z patyczków magicznych <laughs> różdżek albo jakichś magicznych zabawek, które później dzieci wezmą do domu, więc na sam początek prosimy, aby te patyczki opisały, ewentualnie pokolorowały, nic z nimi nie robimy i później w trakcie zabawy albo animator, albo na przykład jubilat wyciąga 5 sztuk i czyta 5 imion, które będą jedną drużyną. Staramy się to zrobić szybko, utrzymać energię, a na sam koniec zabawy zaprosimy dzieci do wspólnego ozdabiania takiego patyczka na pamiątkę. Tu w przypadku mamy na przykład jakiś znaczek ze zwierzątkiem, ale możemy, jeżeli mamy tematyczny scenariusz, wykorzystać właśnie zdjęcia albo jakieś grafiki, które pasują tematycznie do scenariusza i później dzieci zabierają to do domu jako pamiątkę. I mamy kolorowe piłeczki. Myślę, że to rekwizyt, który każdy animator pewnie ma, zwłaszcza który się bawi chustą, czy organizuje jakieś różne tory przeszkód. No, podstawowy podział, czyli mamy 15 kulek, w tym przypadku znów 5 niebieskich, 5 pomarańczowych, 5 żółtych, wrzucamy do worka, dzieci podbiegają, losują. Drugim sposobem będzie rozrzucenie po całym terenie tych kulek i za pierwszym razem dzieci nie będą się nad tym zastanawiały. Należy szybko poprosić dzieci, aby szybko wzięły do ręki jedną kuleczkę i podniosły do góry. Wtedy mamy też szybki podział. No i trzecim sposobem będzie po prostu losowanie tych kuleczek na zasadzie, że albo chowamy gdzieś za siebie, dzieci zakrywają oczy i mamy na przykład 3 kuleczki położone i wybierają numery. W tym przypadku będzie to troszkę dłużej trwało, no i różnie może być z tą zabawą. To akurat ten sposób jakby jest najdłuższy, no i musi mieć bardzo fajną grupę, albo po prostu która już bardzo długo się bawi i te sposoby wcześniejsze wykorzystaliśmy. Dobra, mamy kolorowe kuleczki za sobą. Czas na kolorowe znaczki.
Ja mam dzisiaj też przypinki, które po prostu umieszczamy w jakimś worku, aby dzieci wylosowały, więc to jest kolejny sposób. Mogą na nich być zaznaczone na przykład drużyny. Tutaj mamy zwierzątka. Mogą być zaznaczone cyferki albo literki. Oczywiście możemy też stworzyć jakiś stół lub materiał, na którym leżą te wszystkie przypinki spodem do górą, znaczy przepraszam, obrazkiem do zakryte są i wtedy dzieci po prostu podbiegają, szybko losują. Dobra, materiały mamy za sobą i teraz takie dwa szybkie podziały z doświadczenia nauczycielskiego, a więc pierwszy podział to <laughs> według miesięcy urodzenia. Wtedy staramy się wziąć dzieci do siebie i w taki szybki sposób zapytać, kiedy się urodzili, w jakie daty i widzimy, jak dzieci podnoszą szybko ręce i wtedy już możemy szybko obliczyć, gdzie jest w miarę równo, w jakich miesiącach i dzielimy szybko miesiącami. Drugi sposób to będzie na podstawie ubioru. No i patrzymy, jeżeli mamy buty na rzepy i buty sznurowane, albo mamy długie spodnie i krótkie spodnie, albo na przykład mamy bluzy i sweterki, możemy też szybko dokonać podziałów. Ważna jest ta kreatywność i ważna też jest rola, w jaki sposób to opisujecie, aby dzieci też z ciekawością czekały. Dzięki za dziś i oczywiście zapraszam Cię na bloga animatorzpasją.pl i miesiąc listopad i grudzień będzie mocny, więc może trzymajcie kciuki i zaglądajcie. Cześć!